Cześć! Od wprowadzenia na rynek pierwszego składaka minęło już kilka lat. Dobrze pamiętam, że w tamtym momencie wiele osób porównywało powstanie składanych telefonów do rewolucji podobnej do tej, która miała miejsce, kiedy na rynek wchodziły pierwsze smartfony. Jednak od 2007 do 2011 roku smartfony zdążyły zawładnąć światem, natomiast składane urządzenia, no nie za bardzo. Wpływ na to ma wiele czynników, jak chociażby wysoka cena samych składaków, a także wiele chorób wieku dziecięcego, jak problemy z ergonomią, z baterią i ładowaniem, czy chociażby brak pomysłu producentów na to, co tak naprawdę użytkownicy mogą zrobić więcej z takimi smartfonami ze względu na fakt, że te się składają. Z drugiej jednak strony mamy na rynku super drogie flagowce, które pomimo wysokiej ceny sprzedają się świetnie. Dlatego też obstawiam, że to właśnie te problemy wieku dziecięcego sprawiają, że składane urządzenia nie są jeszcze tak popularne, jak mogłyby być. Na szczęście właśnie pojawił się na rynku smartfon, który rozwiązuje praktycznie wszystkie z nich. Poznajcie Oppo Find N2 Flip. No dobrze, tę recenzję zacznę dosyć przewrotnie od tego, co mi się w tym telefonie nie podoba, a co wcale nie musiało się tutaj znajdować, czyli nazwa. No umówmy się, Oppo Find N2 Flip brzmi tak, jakby w siedzibie Oppo próbowali wymyślić najbardziej skomplikowaną nazwę, która jednocześnie nie niesie ze sobą za wiele znaczenia. Jednak jeżeli już przetrwamy ten lingwistyczny koszmarek, dostajemy smartfon, który tak naprawdę rozwiązuje większość problemów współczesnych składaków. I tak, mógłbym tutaj mówić o tym, jakie ten telefon ma podzespoły i tak dalej, ale myślę, że dużo ważniejsze dla Was jest to, jak mi się z tego telefonu korzystało na co dzień. No i cóż, pierwszą rzeczą, która tak naprawdę wyróżnia dla mnie to urządzenie spośród innych składanych modeli, jest wygląd i wykonanie. Do tej pory na polskim rynku w kwestii smartfonów składanych horyzontalnie, czyli w ten sposób, mieliśmy do dyspozycji albo Samsungi z rodziny Galaxy, które nie składały się na płasko, albo też Motorola Razr, które co prawda to robiły, ale jak wspomniałem w mojej recenzji kilka lat temu, były to smartfony, co do których wykonania miałem pewne obiekcje, ponieważ w ciągu ich codziennego użytkowania non-stop miałem wrażenie, że mam do czynienia z bardzo delikatną konstrukcją. Z Oppo nie ma tego problemu, ponieważ z jednej strony jest to smartfon, który składa się na płasko, dzięki czemu ten wewnętrzny ekran jest dużo lepiej chroniony, a z drugiej jest to telefon wykonany po prostu bardzo solidnie. Dużą rolę w tym odgrywa ulepszony, a właściwie uproszczony mechanizm zawiasu, który dzięki mniejszej liczbie ruchomych elementów ma wytrzymać po prostu dłużej. Dodatkowo miejsce złożenia na ekranie wewnętrznym jest tu praktycznie niewidoczne, no i trzeba tutaj przyznać punkty Oppo, ponieważ inne składaki do tej pory miały z tym duży problem.
Drugą dosyć nieoczywistą kwestią, która mi się w tym urządzeniu podoba, jest jego bateria. Dziwnym trafem do tej pory w smartfonach składanych w ten sposób mieliśmy bardzo małe ogniwa, poniżej 4000 mAh. Oczywiście ideą było to, że nie zawsze musimy te smartfony rozkładać, dzięki czemu taka bateria może wystarczyć na dłużej. No cóż, dla mnie zawsze mniejsze ogniwo będzie ograniczało to, co możemy zrobić z danym smartfonem, a takie twierdzenia jak fakt, że nie zawsze musimy rozkładać telefon, są dla mnie tylko wymówką. Oppo poszło tutaj zupełnie inną drogą i włożyło do tego smartfona baterię o pojemności 4500 mAh, co z kolei oznacza, że 1,5 do 2 dni pracy na jednym akumulatorze jest tu absolutnie do osiągnięcia. Co więcej, takie ogniwo nie sprawia, że telefon nie jest smukły. No, wystarczy zobaczyć, nie ma tutaj żadnych problemów. Dlatego chciałbym, żeby inni producenci również poszli tą drogą. Trzecią sprawą jest to, jak dobrze Oppo wie, w jaki sposób takiego smartfonu się używa. Otóż inni producenci ładują do swoich składaków malutkie ekraniki zewnętrzne, a jednocześnie próbują przekonać nas, że na tych malutkich ekranikach możemy zrobić wszystko to, co na rozłożonym smartfonie. Nie. Nie możemy. Dlatego tak bardzo podoba mi się, że Oppo zrobiło to trochę inaczej. Po pierwsze, dostaliśmy duży, prawie dwucalowy ekran zewnętrzny, a co ważniejsze, nie jest on kalką tego wewnętrznego składanego ekranu, ale ma własne UI. Dzięki niemu możemy w prosty sposób zrobić zdjęcie, podejrzeć notatki, sprawdzić kalendarz, czy na przykład ustawić stoper, czyli zrobić wszystkie te czynności, które najprawdopodobniej chcielibyśmy zrobić właśnie na złożonym smartfonie. Finalnie dochodzimy do samego hardware'u, który tutaj także jest fenomenalny. Procesor w tym telefonie to MediaTek 9000+, który zapewnia spektakularną wydajność jak na małe rozmiary smartfonu. Do tego mamy 8 albo 12 GB pamięci RAM i aż do 512 GB miejsca na dane. Jeżeli chodzi o aparaty, mamy tutaj 50 i 8 megapikseli, a ich rezultaty mówią same za siebie. Całość dopełnia wewnętrzny, składany ekran AMOLED, który ma 120 Hz odświeżania, HDR10+ i aż 1600 nitów jasności maksymalnej. No dobrze, ale czy mam jakieś uwagi do tego telefonu? No oczywiście, że mam, nie byłbym sobą, gdybym nie miał, prawda? Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem podczas testowania, która mi się nie spodobała, jest czytnik linii papilarnych. Ten w formie złożonej, czyli właśnie takiej, lubi czasami nie złapać mojego odcisku palca, prawdopodobnie dlatego, że kiedy go ustawiałem, palec był obrócony o 180 stopni. To niestety powoduje, że od czasu do czasu trzeba ten telefon otworzyć, no i wpisać kod PIN, co jest zdecydowanie mniej wygodniejsze.
Naturalnie nie jest to też smartfon zorientowany na gaming, ponieważ pomimo mocnego procesora, wyniki w długofalowych benchmarkach mówią jasno, co się dzieje z wydajnością po dłuższym czasie użytkowania. Niestety odrobiny dopracowania wymaga też UI mniejszego ekranu. Mam bowiem wrażenie, że w wielu przypadkach decyzje podjęte przez twórców są nieintuicyjne. Dla przykładu w aplikacji aparatu możemy kliknąć tę małą ikonkę, dzięki której będziemy mieli podgląd tego, co widzą kamery na tym mniejszym ekranie. Oczywiście taki podgląd najprawdopodobniej wykorzystywany będzie do tego, żeby zrobić sobie selfie za pomocą tych zewnętrznych obiektywów. Jednak jeżeli chcemy skierować się w swoją stronę, możemy to zrobić w ten sposób, co nie jest zbyt wygodne, albo dla mnie bardziej intuicyjną formą będzie złożenie smartfona na pół. Jednak jeżeli to zrobimy, telefon po prostu się zablokuje. Nie jest to oczywiście nic, co bardzo przeszkadza w użytkowaniu smartfona na co dzień, ale myślę, że twórcy mogliby trochę popracować nad trybem Continuity. Oczywiście wciąż pozostają takie niewiadome jak trwałość tego urządzenia czy łatwość jego naprawy, no a są to problemy, z którymi dzisiaj boryka się wielu właścicieli starszych składaków. No cóż, na te pytania Wam nie odpowiem, no ale muszę powiedzieć, że Oppo Find N2 Flip jest pierwszym składanym urządzeniem, które chciałbym używać na co dzień. A co Wy myślicie o składanych smartfonach jako o przyszłości branży? Chętnie poczytam Wasze opinie w komentarzach. Ja natomiast żegnam się z Wami, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!